Jestem częścią kobiecego przedsiębiorstwa, a dzięki wspólnej Europie i otwartym regulacjom unijnym jestem w stanie w przyszłości prowadzić swój biznes w dowolnym kraju Unii Europejskiej. Brałam udział w tworzeniu broszury informacyjnej na temat wyjazdów studentów Erasmus+. Opracowanie broszury pokazało mi, że wiek nie jest ograniczeniem. Erasmus ma wiele możliwości i każdy może z nich skorzystać. Dzięki projektowi uporządkowałam wiedzę na temat wyjazdów studenckich. Dowiedziałam się, że szanse na wyjazd Erasmus+ mają nie tylko studenci. Dzięki Wspólnie.eu jestem bliżej tematów, które najbardziej mnie interesują. Wiarygodne źródło informacji to podstawa.